Łódź zaprasza na program.
Mamy do czynienia z parą wyderek orientalnych, sześcioletnim samcem Vincentem, trzyletnią samicą Marlenką. One przyjechały do nas rok temu z, z zoo w Holandii. Jakiś czas były na, w innej części naszego zoo, od maja, kwietnia są u nas. No, dochowały się właśnie siedemnastego czerwca, przyszły na świat dwie młode wydry.
Jest to oczywiście radość dla nas, opiekunów, i dla, myślę, że też koordynatora programu hodowli wyderek orientalnych. Rodzice są bardzo, bardzo opiekuńczy. Od samego początku e, poczuliśmy to i my na, na początku, w pierwszych dniach, e, po tym jak się urodziły wyderki, ponieważ e, tata z takiego bardzo kontaktowego stał się nagle obrońcą domu, nie chciał dopuścić nikogo do budy.
Młodzież ma się bardzo dobrze, no, zaczyna już pobierać stały pokarm, wychodzi na coraz dłuższe wycieczki z rodzicami, tutaj na ekspozycję zewnętrzną. No, czekamy, niebawem myślę, że zacznie się nauka pływania. I no tak jak dorosłe wydry są, to zwierzęta ciekawskie bardzo, kontaktowe, wszędobylskie.
No liczymy na to, że będą coraz odważniejsze te wyderki same, te młode, a rodzice też po tym, jak już wyprowadziły się jeżozwierzę z ekspozycji, zyskają też więcej odwagi, pewności siebie i będą przenosić czy prowokować swoje dzieci do tego, żeby wychodziły na ekspozycję i, i korzystały z basenu. Są bardzo odważne, tak z naszych doświadczeń naprawdę ten okres, kiedy się wahają, to jest liczone w sekundach, a później zaczynają eksplorować, naprawdę bardzo mocno eksplorują przestrzenie, wszystko, wszystkiego są ciekawe, wszystko chcą sprawdzić, doświadczyć wszystkimi zmysłami.
Przez jakiś czas na pewno te wyderki zostaną u nas. U wyderek działa to tak, że ten miot, pierwszy miot opiekuje się, pomaga opiekować się młodszym miotem, więc te samiczki, ponieważ te, obie, oba te młode są, to są samiczki, jeszcze przez jakiś czas zostaną. Liczymy na to, że wkrótce, za jakiś czas będziemy, dochowamy się następnego miotu i te samiczki będą miały możliwość nauczenia się od swoich rodziców, jak to jest być rodzicem.
Małe dwie samiczki, które się urodziły, przez jakiś czas zostaną, ale no, gdy będą następne się rodziły wydry, myślę, że tak aż nie będziemy zagęszczać tutaj, żeby ich było nadmiar, więc pewnie gdzieś wyjadą. No, myślę, że to jest cenne dość zwierzę, żeby inne, inne ogrody na pewno będą chciały też mm, przejąć od nas.
Łódź dziękuję za uwagę.